Półintegra na bazie Citroena Jumpera LMC H660G Tourer Lift. Obok mnie Andrzej Grabczyk, przedstawiciel ERWIN HYMER GROUP w Polsce. Andrzeju, powiedzmy trochę więcej o tej fajnej półintegrze. Tam jeszcze trzeba dodać lift, to rozwinięcie później pokażemy, bo jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawe.
Tak, zaraz pokażemy.
Ale co, pojazd niecałe 7 metrów długości.
Zgadza się.
No, szerokość standardowa jak dla półintegry, 4 osoby, tak, do jazdy.
4 osoby do jazdy i 2, 3 do spania.
No właśnie, te 2, 3
Rozwiniemy.
też rozwiniemy. Okej, no co jeszcze możemy o tym pojeździe powiedzieć, bo marka LMC ma w Polsce 4 dystrybutorów.
Zgadza się, dealerów, tak.
Mam czterech dealerów, bo mamy i Keller Camp, mamy na Hybercenter Pomorze, Camel Camp w Poznaniu, no i jeszcze przedstawiciel w Warszawie, czyli marka, firma 2N Everpol.
Camel Camp. Zgadza się.
To co, wchodzimy do środka, bo tak naprawdę w środku kryją się właśnie te niespodzianki, ale i warto pokazać, bo dlatego prezentujemy Wam ten pojazd, ponieważ on mnie bardzo spodobał mi się w środku ten design, który już Wam pokazujemy.
Jest największa niespodzianka.
4 osoby mówiliśmy do jazdy, 2, 3 do spania, ale zobacz, tutaj przy stole mogą nas odwiedzić goście i też mają swoje miejsce.
Tak. Tak, dokładnie, bo i ci goście też, jeśli trzeba, mogą zostać na noc.
A, no, aha, mogą jeszcze zostać na noc.
Mogą.
No ciekawe, jak my to zrobimy, bo z tyłu widzę tylko 2 łóżka wzdłuż.
Tak, z tyłu są dwa łóżka wzdłuż, tu możemy zrobić łóżko, dlatego powiedzieliśmy 2, 3, ale tak jak wspomniałeś, jeżeli ktoś nam zostanie na noc, to tam mamy magiczny guziczek.
Tak. Aha, no to dobra, to ja słuchajcie, pokażę najpierw, Szymon, ja bym ciebie poprosił, żebyś pokazał ten sufit, bo to, że nam się zaraz łóżko opuści, to nie jest, to łóżko opuszczane nie jest niczym nadzwyczajnym, ale zobaczcie, jak fajnie producent to zrobił. Z reguły to łóżko opuszczane od razu daje się zauważyć. Tutaj wchodząc do tego kampera, powiem szczerze, że takie tam wystawały tasiemki i to troszeczkę zdradziło, chociaż one nie mają nic wspólnego z mechanizmem, ale no sufit w ogóle nie pokazuje, że to jest łóżko opuszczane.
Dokładnie tak. Tak.
To ja już tutaj wam prezentuję. Zobaczcie. Ciche, ciche opuszczanie.
Ja to pierwszy raz robię, w tym oczywiście, <laughs> w tym pojeździe, ale to jest co, nawet powiem, że nawet na dwie osoby, chociaż jedna to na pewno, ale dwie osoby też tu się zmieszczą.
Ale dobrze ci idzie.
Myślę, że bez problemu. Poza tym warto też zwrócić uwagę na ten design, ponieważ ta marka jest klasyfikowana jak w samej EHG. Powiedz mi, Andrzej.
Jest to jedna z tych bardziej podstawowych marek. Tym niemniej jest to marka, która bardzo dużą uwagę zwraca na, czy przywiązuje do tego, żeby w kamperze czuć się jak w domu. I stąd jak spojrzymy, kolory, przede wszystkim oświetlenie. Zwróćcie uwagę, że jesteśmy tak naprawdę w ciemnej hali, a mamy pozasłaniane zasłony, żaluzje, a tutaj się czuje tak, jakby na zewnątrz było słońce, tak? Przez to właśnie, że głównie mamy oświetlenie ambientowe, bardzo mało jest bezpośredniego światła. Tak jak wspomniałeś, nawet samo wykończenie sufitu czy wysokość.
Wysokość. Tak.
Ja może nie jestem najlepszym wyznacznikiem, natomiast tu jest naprawdę bardzo dużo miejsca, to jest bardzo ładnie zmicowane i tak jak powiedziałeś, za pierwszym razem, gdybyśmy nie powiedzieli na początku, że jest to Tourer Lift, to pewnie nikt by się nie zorientował, że jest tutaj dodatkowe łóżko.
Tak. Dokładnie. Warto tutaj też zwrócić uwagę na dobór kolorów, bo to jest takie wnętrze jest nowoczesne, bo jest nowoczesne.
Tak.
Myślę, że te trendy w designie, które obecnie obowiązują, tutaj oczywiście projektanci wzięli pod uwagę, ale jednocześnie jest ono bardzo takie ciepłe i takie przyjazne jak w domu, nie?
Tak, ma być ciepłe, ma być przyjazne i ma być ponadczasowe. To znaczy to jest produkt dla ludzi, którzy faktycznie chcą kupić kampera, chcą w nim spędzać czas i niekoniecznie wymieniać go co 2-3 lata. To jest coś, co jak kupimy dzisiaj, to za 5 lat dalej nie będzie trącało myszką i dalej będzie przyjemnym wnętrzem i przyjemnym autem do podróżowania.
Można powiedzieć, że takie ponadczasowe.
Tak, dokładnie.
Dobrze, mamy tutaj za Andrzejem lodówkę i to dużą lodówkę.
Pełnowymiarową, tak, duża lodówka.
Tak, to jest Slim 140 tam ileś litrów, z tego co pamiętam, mniej więcej.
Tak.
Oczywiście też dwupalnikowa kuchenka, zlew. My żeśmy to wszystko tutaj troszeczkę przestawiali dla potrzeb opuszczenia łóżka, ale też bardzo ciekawym, to o tym już Andrzej wspominał, czyli bardzo dużo tego światła. To jest takie światło odbite, ukryte i przez to pięknie współgra właśnie z tym drewnem i jest takie, to wnętrze jest takie naprawdę bardzo ciepłe. Myślę, że tym materiałem zainteresowaliśmy naszych widzów, że wzbudziliśmy tak jakby chęć pożądania. A powiedz mi, kiedy, czy ten pojazd już jest dostępny w Polsce, czy...
Tak, jak najbardziej jest dostępny. Zapraszamy do naszych dealerów w całej Polsce po to, żeby obejrzeć pojazd, zamówić.
Jak najbardziej zapraszamy.
Dobrze, a zatem macie do wyboru 4 dealerów, sami wybierajcie. Przy okazji Andrzej opiekuje się tymi wszystkimi dealerami z ERWIN HYMER Group i myślę, że w przyszłości będzie więcej Andrzeja w naszych materiałach. Andrzeju, dziękuję Tobie bardzo.
Dziękuję również.